W kolejnym filmie, tym razem z kamerką, jak widzicie. Słuchajcie, z kamerką nie bez powodu, gdyż dzisiaj będziemy przeglądać artbooki na mój temat. Zobaczymy, co myślicie na mój temat, co wypisujecie w internecie na mój temat. I potem możemy zobaczyć jeszcze, co myślicie o Morduku i o moim chłopaku. Pierw chciałabym też Was zaprosić na losowanie, tak jak zwykle, na czapeczkę Drip. Zasady to oczywiście jakikolwiek komentarz wraz z Waszym nickiem z M S P, sub na kanale, bo inaczej wylosuję kogo innego, oraz like pod tym filmem. A w tle macie tutaj właśnie, jak osoba wygrywa. No to jesteśmy już sobie na M S P. Już się boję tego. <laughs> Boję się tego czytać nawet, ale dobra. To wpiszmy sobie na początku może mój nick z M S P. Okej, są trzy artbooki. O nie, pszczoła. Nie, Boże, no nie. Nie, dobra, muszę się zająć odcinkiem. Dobra, specjalnie wzięłam kamerkę na dół, żebyście widzieli, co tutaj jest napisane. Zapraszam na kanał BaZukeł. Jest miła, jest fajna i w ogóle jest najlepsza na świecie. Kto ją ogląda, to pisze w komach. Ja ją bardzo lubię. Pięć komentarzy. BaZukeł jest świetna idea i same lajki i suby. Oglądam BaZukeł, ja też. No dobra, czyli tutaj taki pozytywny artbook. Fantazy, bardzo Ci dziękuję za pozdro. Również Cię pozdrawiam. Zobaczmy kolejny artbook. Fajnazuza jeden dwa cztery. Też jest tak nazwany. A wy macie kogoś znajomego w znaj? Ja mam baz i tutaj ucięło i prawdopodobnie tutaj było napisane BaZukeł, czyli tutaj było pochwalenie się, że mam mnie w znajomych. E, mój pies Bru. A tak, faktycznie. Mam ją w znajomych, pamiętam, pamiętam. I został nam ten ostatni artbook. Fajnazuza jeden dwa cztery i leśny. Aha, okej, czyli tutaj po prostu dałeś do artbooka moją postać oraz postać leśnego. No dobra, czyli też jakby tak, takie pochwalenie się. Wow, zazdro, ty masz ich znaj. No właśnie. No to wpiszmy sobie teraz BaZukeł przez E. Tutaj już mamy o wiele więcej artbooków. Okej, dwie strony. No bo przeglądamy sobie. Mam nadzieję, że trafimy na jakąś dramę. Przeglądam sobie artbooki na swój temat. Mam nadzieję, że trafimy na jakąś dramę. E, BaZukeł to ona. To jest BaZukeł. Super youtuberka. Muszę sobie zawiązać supełka. Aha, bo to jest wierszyk. Dobra, to przeczytam to, jakby to był właśnie wiersz. To jest BaZukeł, super youtuberka. Muszę sobie zawiązać supełka. Żeby być na Zuzi live'ie, mogę go oglądać nawet w wannie. Zuzia rozdaje dripy dla widzów. Nie wiem, co się rymuje z widzów. Okej. <laughs> Okay. Co się rymuje z widzów? Rydzów na przykład. Zuzia to super dziewczyna, która nigdy chłopaków nie biła. <laughs> Co? Bo ona nie jest Anetą, mimo że Aneta też jest super kobietą. Zostaw mi low, lowka, bo ciężko wymyślić rymy. Jeśli to zrobisz, jesteś bardzo miły. <laughs> Ja no, zostawię ci tego lowka, o bony. Z tego wiersza zrozumiałam, że Aneta Weronika bije chłopaków, tak? Napiszcie w komentarzach. BaZukeł. Odcinki codziennie o szesnastej.
Nieprawda, nie o szesnastej, o piętnastej najczęściej. I nie zawsze, bo w weekendy najczęściej są tak o trzynastej i różnie to bywa. Live'y o osiemnastej oraz dziewiętnastej, to prawda, ale w soboty, nie codziennie. Patrzmy kolejne, BaZukeł. Kanał BaZukeł, nick fajna za jeden dwa, no teraz jeden dwa cztery. Nagrywa super filmy, subuj, daj like. No to też takie w porządku, lowek jest. Zobaczymy kolejne. O, tutaj jest ciekawy artbook, widzę. Mruczek! Zuzia, wyszczetkujesz mnie? O, jakie to jest słodkie! Mój mruczuś nawet skomentowałam, zobaczcie, jaki on jest podobny. Poczekajcie, przyniosę swojego kota i, i zobaczycie zaraz. O, zobaczcie, no czy on nie jest podobny? <laughs> No, mruczuś, pokaż się ludziom. Mruczka ogólnie wyrwałam ze snu, bo on <laughs> spał sobie na fotelu, tak? Więc troszkę go obudziliśmy, żeby zobaczył swoją podobiznę w internecie. Kochamy cię, Zuziu, subować, dawać łapeczki, jesteś cudowna, zobaczyłam kanał i się zakochałam. O, jakie to słodkie też jest. Dla ciebie, Bazuko, najszczersze życzonka dla ciebie, Zuziu, z okazji twoich urodzinek. Twój kanał ma wiele subów i bardzo cię wspieram, bo daję ci autograf. Autografki. Pewnie to zrobiłaś dwudziestego drugiego marca, bo wtedy mam urodziny, ale dobra, przeglądamy to <laughs> troszkę później, troszkę, ale lowek jak najbardziej jest. I jesteśmy już na drugiej stronie, ciekawe co tutaj nas napotka. BaZukeł to niefajne. Tego jestem bardzo ciekawa, bo tytuł jest taki, wiecie, dramowy. BaZukeł ukradła mi chłopaka. A. Roberta Lowa- Lewandowskiego. Od kiedy ja chodzę z Robertem Lewandowskim? Teraz jestem smutna i się źle czuję bardzo. Teraz jestem smutna i się źle czuję bardzo. O nie! Pomocy mi ktoś, bo nie wiem, co ja mam w takiej sytuacji zrobić. Ja też nie wiem, co masz zrobić w takiej sytuacji, bo u- ukradłam ci chłopaka Roberta Lewandowskiego. Kto to w ogóle, co, co to w ogóle jest? Zobaczmy komentarze. No nie wiem, na pewno nie odbiła. Kłamiesz, ona nie jest taka. Myślałam, że z Lewandowskim chodzi jego żona, a nie jakaś użytkowniczka M S P, ale widocznie się myliłam. Nie wierzę, że z bazuką ukradła ci cokolwiek, a co dopiero chłopaka. Nie wierzę, że twój chłopak to Robert Lewandowski. Płacz w takiej sytuacji i Robert Lewandowski, ychy, już ci wierzę. Ychy, już ci wierzę. Tutaj, czy mam jeszcze coś ciekawego? To ładnie wygląda bardzo. Subskrybę. Nie, nie, subskrybę! Kurde. Subscribe, a nie su-, subskrybę. Ale dobra, już nie będę się tego tak czepiać, <laughs> bo wyjdę, że ja bardziej się w tym filmie czepiam, jeżeli chwalę, ale i tak ci lowka zostawię, że my polecasz, można tak powiedzieć. Piszemy teraz w takim razie bazukę bez E, bo Niestety tutaj jak wpisze się BaZukeł zły, to nie wyszukuje jakby tych rzeczy z BaZukeł zły. I na odwrót, jak piszesz BaZukeł, to nie wyszukuje bazuka. A inni to w ogóle jeszcze też inaczej mogą nazywać te artbooki, także wiecie. Zobaczmy to pierwsze. Robi ekstra live i super odcinki. No dobra, no to lowka zostawię. Ale przejdźmy do tego drugiego, bo tam było bardzo dużo tekstu. Alunika Milość. Ej, kojarzę cię. Kojarzę cię, ale chyba z live'ów. Ale nie jestem pewna, jesteś jednym z moich pierwszych widzek w każdym razie, to, to na pewno pamiętam, bo ja swoich pierwszych widzów pamiętam. E, są słowa, których mówić nie należy, takie, których się z- nie zdradza, których głębi nic nie zrani, nie pogubi, nie postrada. A więc powiem prosto z mostu, bo ja wiem, zrozumiesz przecież, ja dziękuję ci po prostu za to, że naprawdę jesteś. O. Ej, jesteśmy siostrami! <laughs> Mamy taki sam look. Ej, faktycznie, to jestem ja, bo też poznaję po oczach, bo jakbyście zauważyli, to ja mam tutaj takie jedno oko mam y, czarne, to mam oko czarne, a to mam fioletowe. I to też jest takie rozpoznawcze, bo ja bardzo lubię te oczy, właśnie fioletowo-czarne. Nie wiem dlaczego, ale mm, one po prostu do wszystkiego mi pasują, tak mi się wydaje. Okej, tutaj się nazywa Dla BaZukeł. Zuziu inaczej BaZukeł. Jeśli widzisz ten artbook, koniecznie w niego wejdź. Zuziu, jestem twoją fanką, ale nie o tym jest ten artbook. Jest to smutnej i ważnej dla mnie historii. Zaczęło się od tego, że napisała do mnie osoba, nick nie znam, ona. Hejka, jestem BaZukeł i prowadzę eksperyment społeczny. Daj mi hasło, jak mi zagrasz, to tak właśnie dostaniesz V I P. No okej, myślę sobie, BaZukeł jest uczciwa, a na pewno nowe konto specjalnie do tego eksperymentu założyła. Dałam hasło i weszłam na poboczne konto, aż tu wchodzę na swój profil, a tam inny status, najgorsze ubranie jakie miałam w szafie i dziwna animacja. Konta nie odzyskam, a do moderatorów nieraz pisałam na tym koncie. Miałam... A, to oddzielnie. Na tym koncie miałam naprawdę dużo Unii i T P. Mam nadzieję, że nagłośnisz sprawę o podszywaniu się pod sławne osoby. Pozdrawiam. Słuchajcie, gdybym założyła poboczne konto, ja mam ogólnie konta dwa, ale jakbym założyła, już na Instagramie o tym mówiłam, ale tam nie każdy na moim Instagramie jest. Jak coś to Instagram to bazuczek, jak będziecie mieć jeszcze w opisie. Nieraz mówiłam, że ja mam konta dwa. No wiadomo, jedno to było, jedno to jest nadal fajnazuza jeden dwa cztery, a drugie to było damalolo jeden. Damalolo zostało zbanowane i zostało konto jeszcze poboczne, którego, z którego jeszcze nie nagrywałam. I nazywa się Zuza Gra jeden trzy osiem dwa. I mam tylko te dwa konta, ani jednego więcej. Ale słuchajcie, gdybym miała jeszcze jakieś konto, nawet jakby to miał być eksperyment społeczny, to na pewno bym wam powiedziała. Miałabym na przykład specjalne konto do eksperymentu, ale na pewno nie byłoby tak, że wyłudzałabym od was hasło. Pamiętajcie, że ja na przykład bawię się w hakera czy coś w tym stylu na swoim głównym koncie, to nigdy nie proszę was o hasło. Nie podawajcie nigdy hasła, nawet, jak, nawet jakbym ja prosiła was o hasło, czy jakiś inny youtuber prosił was o hasło, nie wiem, czy Aneta, czy Morwinka, czy Leśny, Gonek, ktokolwiek.
Nie podawajcie mu swojego hasła, bo być może właśnie to nie on jest na swoim koncie. Nigdy nie wiadomo, wiecie, to jest tak na przykład, że ja podam hasło komuś innemu i ten ktoś wejdzie i, i zacznie trollować, tak? Ale skąd jest pewność, że ta osoba faktycznie nic nie zrobi na tym koncie? Dlatego nawet jak ja bym was prosiła, czy ktokolwiek inny, nigdy nie podawajcie hasła. Ale ja was o hasło na pewno prosić nie będę. Dlatego no, tak samo gdy ktoś mówi, że załatwi wam V I P a, albo na przykład spotkałam się z czymś takim, że ktoś nazywał się BaZukeł, to ja, czy coś w tym stylu i pisał do ludzi, że kupi V I P a na rok, jak podadzą hasło. I niektórzy podawali hasło, a to skąd to z jakimś czwartym, piątym levelem, no to wiadomo, że to nie byłam ja, tak? Jedyne, komu możecie faktycznie to hasło podać, to jest wasza mama i tata, bo oni będą mogli skontrolować, co wy piszecie w internecie i absolutnie nie możecie im tego zabronić. Ale nikomu innemu, siostrze, bratu czy kuzynowi naprawdę nie podawajcie hasła. Nie, po prostu nie. I macie to sobie zakodować w głowie. Już będę kończyć ten odcinek. Pamiętajcie o tym haśle, bo naprawdę przestrzegam was przed tym, bo dużo ludzi tak traci konta i nawet ktoś zaufany może okazać się zwykłym oszustem. Pamiętajcie o moim Instagramie Bazuczek, ponieważ tam zaczęłam się udzielać, tam też dużo mówię na story, właśnie mówiłam na przykład o tym swoim drugim koncie, fajny, drugim koncie Zuza Gra jeden trzy osiem dwa. Tam wcześniej się wszystkiego dowiadujecie. Ogólnie na Instagramie też będzie konkurs na pikselki, na pięć bluzek piksel, więc jak chcecie sobie wygrać, no to wiecie, gdzie wchodzić. Tam będą wszystkie zasady, więc tutaj już nie będę wyjaśniać, tylko po prostu na Instagramie wszystkie te zasady będą podane dotyczące konkursu. No więc dziękuję wam za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach i trzymajcie się i bajo!